Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z pogadanką, ponieważ już dawno takowej na moim kanale nie było, a nie chciałabym wpadać w rutynę pokazywania Wam tylko ciuchów, kosmetyków, ulubieńców, no bo okej, to jest fajne, ale to jest tylko rozrywka bez żadnego głębszego przekazu, a jednak chciałabym, aby moje filmy e, może kogoś z Was inspirowały, motywowały, dlatego też dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o kompleksach. osiemdziesiąt osiem procent widzów mojego kanału to dziewczyny i większość z tych dziewczyn jest właśnie w moim wieku, dlatego też wydaje mi się, że ten filmik może być pomocny dla niektórych z Was. I chociaż jest to taki temat, no trudny, nie okłamujmy się, to jednak myślę, że może wywoła jakąś małą dyskusję w komentarzach. Jestem ciekawa, co na ten temat sądzicie, ale żebyście w ogóle wiedzieli, jakie jest moje zdanie, to może ja już zacznę. Myślę, że takie kompleksy, jakie wskazuje zapewne definicja ze słownika, ma każdy z nas. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że ja u siebie bym tego kompleksem nie nazwała, ponieważ pogodziłam się z tym wszystkim, co nie jest idealne we mnie, no bo nikt na świecie nie jest idealny. Ja odnoszę czasem takie wrażenie, że dużej ilości osób wydaje się, iż youtuberzy to są ludzie wspaniali, piękni, ładni, wszystko im się w życiu udało i po prostu wiodą życie perfekcyjne i każdy chciałby mieć takie życie. To tak nie wygląda. To tylko kłamie aparat. Ja, tak jak każda dziewczyna, rano wstaję, patrzę w lustro i mówię: o Jezu, Olka, jak ty wyglądasz? Czemu masz takie worki pod oczami? Co ci znowu wyskoczyło na tym czole? Mogłabyś mieć pełniejsze usta? Albo nie, mniejszy nos. Oh, mogłabym mieć ładniejsze włosy. Ale potem patrzę bliżej i mówię: ale masz kurczę dzisiaj ładne oczy, Ola. Uwiodą spojrzenie niejednego chłopaka w szkole. <laughs> To, to nie miało tak wyjść. <laughs> Po prostu chodzi mi o to, że ja rano zawsze staram się w sobie szukać jakiejś takiej e, rzeczy pozytywnej, e, rzeczy, która mi się we mnie podoba, która sprawi, że będę uśmiechnięta przez cały dzień, a nie tylko będę myśleć, że ojejciu, mogłabym zmienić to, mogłabym zmienić tamto, a to mi się we mnie nie podoba. No bo takie gdybanie nic wam nie da i musicie uświadomić sobie, że są w naszym życiu pewne takie sprawy, które możemy zmienić, ale są też takie, na które kompletnie nie mamy wpływu. Na pewno rzeczą, którą możemy zmienić, jest chociażby pójście na siłownię, pójście pobiegać, nie wiem, zrobienie dwudziestominutowego treningu z Maybe, czyli jak uważacie, że coś tam macie o dwa kilogramy za dużo przy boczku, to naprawdę bardzo łatwo jest po prostu pójść na siłownię. Tylko najtrudniejsze jest to, że wam się nie chce. Tylko siedzicie przed tym komputerem z ciastkami, z chipsami, z paluszkami i lamentujecie nad tym, jakie to wy byście chciały być szczuplejsze, jak wasza koleżanka z ławki na matematyce. Ojeju, jaka ona jest piękna, ale nie, ja będę siedzieć przed komputerem. Tak, to mi dużo da. W nawiązaniu do koleżanki z ławki z matematyki, no to powiedzmy sobie szczerze, że gdyby nie istnieli inni ludzie, to w ogóle coś takiego jak kompleksy też by nie istniało, no bo skąd by miało się brać? Kompleksy biorą się tylko i wyłącznie z tego, że porównujemy się do innych ludzi i uważamy, że oni są od nas lepsi. No na pewno wszystkich ludzi na świecie nie zlikwidujemy, ale możemy zlikwidować kompleksy z naszego życia i wydaje mi się, że to jest łatwiejsze. Gdyby nie te wszystkie modelki, gdyby nie te wszystkie ładniejsze koleżanki, no to nikt by się wyglądem przecież nie przejmował. No bo po co i dla kogo? Jak się nad tym tak głębiej zastanowić, no to my staramy się być ładniejsi yy, dla innych ludzi, ale to inni ludzie sprawiają, że my czujemy się brzydcy. Co to za filozofia jest w ogóle? Często dostaję od was takie komentarze typu: Aleks, jaka ty jesteś śliczna, jaka ty jesteś ładna. No i oczywiście ja się nie uważam za taką osobę, ale wydaje mi się, że znam powód, dlaczego wy tak sądzicie. Bo ja zawsze na filmikach jestem uśmiechnięta, jestem radosna, pozytywnie nastawiona i to właśnie sprawia, że dla waszego oka ja jestem śliczna, bo odbieracie mnie jako szczęśliwą osobę, która nie ma większych problemów i która przekazuje wam właśnie tą taką pozytywną energię. Tylko żeby się uśmiechać, trzeba zapomnieć o kompleksach, zapomnieć o osobach, do których się porównujemy i skupić się tylko i wyłącznie na sobie. Zawsze znajdzie się ktoś ładniejszy od nas, zawsze ktoś będzie miał ładniejsze oczy, ładniejsze usta, ładniejszą figurę, ładniejsze ubrania. Zawsze będzie ktoś lepszy. Ale to nie znaczy, że to wy jesteście ci gorsi. Jeżeli porównujecie się do kogoś, kto według was jest piękniejszy i ta osoba też uważa, że jest ładniejsza od was, to musicie ją jak najszybciej z waszego życia wyeliminować, no bo taki związek z tą osobą nie ma żadnych plusów. Zatracacie się w tym, że ona ma niby lepiej, a kompletnie nie skupiacie się na tym, abyście to wy mieli lepiej. Jeżeli ktoś wam próbuje wmówić, że jesteście brzydcy, to powinno wam być żal tej osoby, że ona ma w ogóle czelność powiedzieć coś takiego, co później może się fatalnie odbić na waszej psychice. Jak macie takie osoby w swoim otoczeniu, to naprawdę szkoda czasu tracić na walkę z tą osobą, I jeżeli jeszcze jest to taka osoba, która najpierw udaje naszą przyjaciółkę, a później mówi nam takie rzeczy, to oj nie, ona na pewno nie jest naszą przyjaciółką, bo żadna przyjaciółka by czegoś takiego nie powiedziała. I myślę, że każda dobra przyjaciółka wie, że czegoś takiego by nie powiedziała, bo rolą przyjaciółki nie jest mówienie złych rzeczy, oczernianie innych i sprawianie, że druga osoba czuje się źle, czuje się niekomfortowo i jest jej przykro. Uwierzcie mi, o wiele więcej ludzi będzie się z Wami chciało zapoznać, jeżeli błyśniecie poczuciem humoru, inteligencją, a nie będziecie udawać słodką idiotkę, która no niby tam jest ładna, ale tak naprawdę nie ma nic w mózgu. Pogódźcie się z faktem, że wiele waszych kompleksów to są rzeczy, których nie jesteście w stanie zmienić, bo na przykład, nie wiem, są to za małe usta, okej, istnieje coś takiego jak botoks, no ale jednak wyeliminujmy to rozwiązanie. No nie jesteście w stanie nic zrobić, żeby te wasze usta powiększyć, ale możecie na przykład e, trochę pookłamywać otoczenie i e, zacząć używać na przykład konturówki. Natomiast jeżeli macie kompleksy, z którymi da się coś zrobić, to ja trzymam za Was kciuki i wierzę, że Wam się uda, że w końcu będziecie uśmiechnięci i że zmotywujecie się, aby nad sobą popracować. Bo tutaj głównie trzeba pracować nad swoją psychiką i uświadomić jej, że jesteście wyjątkowi, bo jesteście jedyni na świecie i właśnie dlatego jesteście piękni. Okej, troszkę się rozgadałam, ale mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Czekam na Wasze komentarze, co sądzicie o kompleksach, jak z nimi walczyć. Jestem ogromnie tego ciekawa. A teraz już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!